Czasami zastanawiam się, dlaczego ślimaki wchodzą po folii tak wysoko. W jakim celu? I z tego, co zauważyłam, często tak włażą, jeżeli ma być bardzo duży deszcz. Deszcz, który mógłby ich po prostu zatopić. I wtedy właśnie wchodzą po korze zwykle drzew, nawet na półtora, dwa metry do góry. Drugi powód, dla którego ślimaki lubią włazić na drzewa, to jest i na rośliny ogólnie, to jest taki, że jeżeli ślimak jest zarażony, zarażony jakąś tam chorobą, jakimś pasożytem, którego pośrednikiem jest właśnie ślimak, to później taki właśnie ślimak, sterowany przez tego pasożyta, włazi na, to, na, ten, na tą roślinę, żeby ptak, który jest kolejnym ostatecznym bądź nieostatecznym żywicielem tego pasożyta, mógł go zjeść i tym samym ten pasożyt mógł się rozmnożyć. Taka ciekawostka, bardzo fajna.